Witam serdecznie, Mariusz Szpakowski. Zdrówko! Filipiny, uważaj! Carmen Bohol, rajskie życie w Kurniku, życie na filipińskiej prowincji. Jedziemy. Boże, przed chwilą czyściłem lens, a zakurzony jest. Może mam kurz w tym boksie. Oli mi otwiera. No nieważne. Jedziemy na plażę. Chyba na Panglao, zobaczymy jeszcze. Czekaj, mam oko czerwone. Oliver się bawi moimi oczami. <laughs> Dotyka, podnosi. Chyba miał brudne rączki i mi się coś, jakieś zapalenie zrobiło spojówki chyba. Więc taki jest plan. Jedziemy na plażę. Dzieciaki już gotowe. Oli tu się szykuje. O. Co? Gdzie ty idziesz? Tam do mamusi. On już chce, on widzi, że ja idę i już jest też gotowy. Tak? To co, ja mam cię wziąć? Ali! Ej! Szpakowski! Chłopaki przygotowują liczona. A pies przed chwilą nie nagrałem tego, wiecie? Pies podleciał, złapał coś i zaczął uciekać. Gonili psa. Hi! Chyba mu się trochę zerwało z łańcucha. <laughs> Dobrze. Niech idzie. Jesteśmy już na plaży i tutaj maszeruje nasz synuś. Chodź. Vanessa tam już czeka na ciebie. Chodź, chodź, chodź. Chodź, chodź. Tu, tu. Zobacz. O. Wow. O. Dawaj. No i gdzie jesteś? Proszę bardzo, co tu się dzieje? No pięknie.
Panguna na ka kay mga una dali. Ali.
Dzieciaki już do wody. My sobie zjemy chyba, co? We will eat first, yeah? Samolot wzięliśmy. Wszystkie rzeczy dla dzieci. Tym razem nic się nie zapomniało. Będziemy zaraz latać. Będziemy zaraz latać samolotem.
Mało ludzi dzisiaj. Sobota jest, nie? Saturday, nie? No tourists. Nie ma turystów. Drogie Filipiny są, to nie przyjeżdżają. To jest to liempo, czyli to jest pork belly, Danika mówi. Czyli no boczek, nie? Grillowany. No i kurczaczek. Patrzcie, co Oli robi. Stał tu przed chwilą. Zobaczył, że dzieciaki idą do wody. No jak? Oczywiście, też już jest gotowy. Danika, you need to take off these clothes, huh? No. No? Bąbelek, co robisz? Do wody, tak? Okej. A, będziesz kamieniami rzucał, okej. <laughs> Tylko nie w Vanessę.
Luan Beach Resort.
Karolek zmierza. Co on tam? Mówiłem, żeby ręcznik przyniósł, jak ma, bo żeśmy zapomnieli ręcznik wziąć. Pies nam ukradł jedzenie.
Kurczaka.
<laughs> Łobuz. Co tu się dzieje? O! No i co, Oli? W ciuchach się kąpiesz? You not taking his clothes? Danika nie chce, żeby się opalił. You don't want him to get tan, right? Yeah? Tak. Karol, bring towel. No, poprosiłem Karolkę, żeby ten ręcznik wziął, bo zapomnieliśmy. No. Ja idę tam do niego, browarka kupił, to wypijemy sobie piwko na plaży. Zmęcona woda dzisiaj.
Kurczę.
Nie filmuj piwa, bo zaraz będą jechać po nas.
Że co, że piwko pijemy?
Tak.
Nie, to tylko małe piwko.
Małe.
Dwulitrowe. Nie, to jest litro.
Litro, no. No to 1, 2, 2 litry.
2 litry.
To ja sobie usiądę, nie?
No.
Poczekaj, na chwilę, przyjdą tam.
Przyjeżdżajcie na Filipiny. Spokój, cisza. Drony nie latają.
A chciałem przywieźć drona, nie?
<laughs> Tak?
<laughs> Jak sobie się brać czy nie brać, nie?
<laughs>
A to w Polsce też jest afera, nie? Z tymi dronami tam jakimiś, nie?
Coś tam się dzieje, no.
Nie ma takiej parówy, nie?
No fajnie. No, chcieliśmy wczoraj przyjechać, ale Karol mówi, że padało wczoraj.
Wczoraj lało, nie? Bo tajfun, jakiś super tajfun idzie tutaj, nie?
A u nas nie padało.
A tutaj lało normalnie, człowiekiem byłem cały mokry, nie?
No.
A jakiś super tajfun idzie do nas, nie?
Marcinek już w Polsce, nie? Znaczy w Anglii, co?
Nie wiem właśnie, nie gadałem z nim ostatnio, no.
Marcinek, daj znać, gdzie jesteś. Miał jechać.
Jaka idzie moja księżniczka?
Idzie Vanessa.
O, łapa!
<laughs>
Łapa! Oj, daj! Where's my hug? Where is my hug, łapa? Oj, oj, oj. I got something for you. Hey, I got something for you.
Gift.
Łapa. <laughs>
Salama, thank you.
Oj.
So put here maybe, so later she will eat.
One more.
Now she's going to water, so give me, I will hold it for you, okay?
<laughs> Ah, you're taking this.
No. <laughs> Karolek, jak ci się na Panglao żyje?
Zarąbiście, nie narzekam. No. Mam normalnie zarąbisty domek.
Ja się muszę wyprowadzić w tym miesiącu.
Co?
Ja się muszę wyprowadzić w tym miesiącu.
<laughs>
<laughs> Muszę. Znaczy chcę, nie?
A okej, <laughs> dobra.
Nie to, że mnie chcą wyrzucić, nie.
Nie no, ja już ci to mówiłem rok <laughs> temu, nie? Ale ty...
Ale jeżdżę, szukam, nie mam czego. Chciałbym znaleźć coś takiego w takim klimacie, jak my mieszkamy, nie? A, znaczy w takim, wiesz, miejscu, gdzie są drzewa, trochę takiej natury, ale nie ma nigdzie, nie?
Nie, nie, nie. Ja widziałem ten filmik, co tam pokazywali gdzieś w Dimiao, nie? Ja zapomnij o tym, nie?
To w Dimiao 15 tysięcy peso ładna chata, nie?
Ale co ty tam, człowieku, tam nie masz pół metra od drugiego, to karaoke i tak dalej, tam masz...
Właśnie nie ma nic. A jeszcze z boku jest ten kanał, wiesz, no, jak woda spływa z gór, nie?
Nie, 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 nie. Ta, no, no.
A wiesz, Oliver, on wszędzie teraz chce, on nie chce siedzieć w domu, Oliver, nie?
Ale patrz, patrz na Baclayon. Baclayon mają bardzo tanie i fajne domki, nie?
A Baclayon to masz i blisko do Carmen, i blisko tutaj, i blisko do szpitala.
No. Oliver nie chce siedzieć już w domu, on już chce wychodzić na zewnątrz i lata. I sam już wychodzi, rozumiesz? I teraz wyjdzie mi tam, wpadnie mi do tego kanału czy coś i tam nie, tam jest chociaż kawałek takiej działki, żeby mieli gdzie pobiegać dzieciaki, rozumiesz?
No. Ja ostatnio, ja w ogóle teraz zwierzęta jakieś wychodzą.
Żeby bezpiecznie było.
Ja ostatnio jechałem do domu. Pierwsze co? Wąż jakiś, nie wiem, taki długi, nie? A potem taki, kurwa, taka jaszczura, taka wielka, nie?
No.
Nie te toko, nie? Tylko takie coś mi przez...
Wiem, oni jedzą te jaszczurki.
Ja nie wiem, ale to olbrzymie było, no nie wiem, no pół metra, metr, kurwa miało, nie?
To zjadliwe jest. No ja już paręnaście razy widziałem, jak na to polowali. I to często przed samochodem przebiegiwało. Znaczy zdarzało się, nie?
Także masakra, no.
Ten dom, co ostatnio oglądaliśmy, tam widziałem jakieś komentarze, że no on fajny, no w miarę fajny, tylko wiecie co, tam trzeba było to wszystko odmalować, tam musiałbym, nie wiem, z 50 tysięcy peso tak na już włożyć, żeby to przygotować, nie? Żeby całą chatę, a poza tym dach cieknie.
A to nie bierz.
Pełno takich było śladów w kuchni szczególnie od wody, nie?
Nie, to nie.
Że...
To zapomnij o tym.
A dach nie jest zrobiony normalnie, tak jak dach budujesz, tylko jest zrobiony, wiesz, tak ściany do góry i taka przestrzeń, no tak jakby taki basen na dachu, rozumiesz, tak zrobione, nie?
No. Nie. A to by mi się nie podobało, nie?
<laughs> Oni tak robią, że dach jest płaski, nie? Czasami się zdarza.
O, salamat łapo, salamat kayo.
100 lang guwapo.
Salamat.
Thank you. Ja już 8 lat, za 2 tygodnie, pierwszego, nie, poczekajcie. Nie, nie, za miesiąc.
Nie.
Bo ja chyba przyjechałem 13 listopada.
Ty byłeś przed baranem, czy nie?
Nie, baran był gdzieś za 2 lata przede mną.
No.
13 chyba listopada, bo ja wyjechałem z Anglii 1 listopada w Święto Zmarłych, a pojechałem do Tajlandii, a potem chyba 13 przyjechałem tu na Filipiny. Także 13 listopada będzie 8 lat na Filipinach. A Karolek mówi, że 3 lata.
23 marzec będzie 3 lata.
No to 2,5 roku jeszcze, no.
2,5 roku, no mówię, 2,5 roku. 23 marca wyleciałem z Hiszpanii.
8 lat. Jak przyjechałem, to miałem 36 lat. Młody, piękny,
<laughs>
mądry facet. Zostawił wszystko, wyjechał. Teraz tylko piękność została. <laughs>
I zajebiste widoki. Tutaj zajebiście.
Uroda została. No. Jechaliśmy 2 godziny z Bilar, z Carmen przez Bilar tutaj. Długo się jedzie.
A Panglao jest fajne, fajnie, no bo masz plażę, nie? Masz dostęp do tego ICM-a, no wszystko jest dostępne tutaj, nie?
A to Alturasy nawet na Panglao teraz zrobili.
No masz, widzisz, otworzyli następny jakiś market.
Wiesz, gdzie jest fixed right.
Tylko nie ma drzewek, natury nie ma, kurczę, wszystko płaskie.
Ty spójrz, no. Jedynie co to jest gorąco zawsze. U was
I nic nie rośnie. Żadne warzywa ci nie urosną, zasolone wszystko jest.
Bo tu jest gorąco w cholerę, no.
Gorąco i zasolone.
U was tam to wiesz, to chłodno jest, nie? A tutaj to jest gorąco.
Ale pojechaliśmy wczoraj szukać działki, znaczy działki domu i tam przy okazji na działki żeśmy patrzyli w góry, tam jak się jedzie z Carmen do Hagny, nie?
No, no, no.
No tam kurczę chłodno jak daj spokój, naprawdę.
No, tak, w górach tak, no.
Tam to bez klimy, bez wiatraka idzie wytrzymać, nie?
Nie, tutaj to jest paruwa, no. Tutaj to jest gorąco w cholerę, bo tu nie ma gór, tu nie ma
I tak właśnie, bo tam były jakieś komentarze, że oglądałem jakieś mieszkanie, oglądaliśmy, a w tej Hagnie chyba, Dimiao. I ja mówię, że o klimy nie ma, nie?
Miał, no.
Ale i ktoś napisał, że a w Kurniku też nie masz klimy i też jest okej, tylko że w Kurniku jest dużo chłodniej, nie?
No.
A tam zaraz jak zjedzie się na dół przy morzu jest strasznie gorąco i parno, nie?
To jest gorąco, no. Moja klima nawet ja nie mam nie w domu, dalej chodzi, nie? <laughs> Ja to nie wyłączam klimy, no.
Nie wyłączysz, bo jak przyjdzie, żeby było już to chłodno, nie?
Tak, tam bo to się i mury się chłodzą i tak dalej, wiesz, no to tak jest inaczej, no.
Zdrówko, panie i panowie.
Oj, <laughs> panie panowie. Zaraz będą te hejterzy jechać, że piwko pijemy.
Jakoś tam, już w ogóle tam mnie to nie interesuje. Karol mówi, że prezent dla Daniki ma.
Wow! Oh, Ali.
Czekoladę.
Tak, Ali.
No jeszcze i czekolady trzeba.
The Oli?
Prezent od Karola dla Daniki.
Oj, amigo? I have present for you too.
No jak? Jak było w wodzie? Fajnie?
Oh, I have present for you too. Oj, Oli.
A, no dawaj, Ali.
He wants to go to the water.
On do wody chce iść.
Oj, doj.
Marius, can you watch him? I just need to buy ice cream.
Yeah. No dawaj. Danika. O, w krzaki wleciał. Panie Szpakowski, pokaż pan buzię. A, pięknie. Danika, you will throw on the... Karol prawie dostał. <laughs>
Yeah, Ali.
Jak pięknie loda je, ha? Danika się dziećmi nie opiekuje.
Proszę bardzo, jak familia odpoczywa. Mamy low tide, popatrzcie. Nie wiem, ze 2 metry woda spadła. Yes? You want to go there?
No.
Wow.
Maybe take his diaper. So it will easy for him.